Hej, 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 cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tu pociągnęłam pasek, ponieważ jak widać, mamy farmę kaktusów, która działa dość, no nie ukrywajmy, świetnie, nawet bym powiedziała. Więc jakby no, dlaczego by jej tu nie rozbudowywać? Tylko trochę jest strasznie blisko domu i zastanawiam się, czy może nie lepiej by było powiększyć domu o równo jedną kratkę i styknąć się z tym murem, ale to zostawiam wam do ocenienia w komentarzach. Teraz policzmy kratki. Raz, dwa, trzy, cztery, stop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 kratek tej podłogi potrzebujemy, a mamy tylko jedną. No. Czy mam gdzieś kobla jeszcze? No niekoniecznie. To idziemy slash kopalnia, żeby pokopać kobla trochę. Nie ruszaj się, trwa transportowanie. Essa, nasze stanowisko. Mamy bardzo fajny kilo żelazny, więc powinno nam pójść kopanie dość szybko. Czemu się kobl tu nie rodzi? Lag? Ja mam laga, czy kto ma laga? Ej, no co się dzieje, widzowie? Nic nie działa. Slash wyspa, maybe. Co się dzieje? Było, internet mi wywaliło mi serwera, ale na szczęście nic nie straciliśmy, nic się nie stało, jak widać. Już wróciłam, ale to dziwne, bo internet niby mam świetny i miałam cały czas, mi pokazywało połączenie, więc naprawdę nie rozumiem, ale no, nie moja w tym głowa, żeby debatować nad tym. Po prostu robimy sobie fajne tu kopanie. Robimy sobie fajne kopanie. To nie brzmi chyba zbyt dobrze, ale no, kopiemy. Jak widać, żeby mieć kobla.
Myślę, że będziemy kopać, aż nie wykończymy tego kilofu. To może być dobry pomysł. Co to za lagi? Proszę Państwa, mnie to denerwuje, tak? Nie lubię lagów, kiedy nagrywam odcinek. W ogóle nie lubię lagów. Fajnie, jedziemy, a od razu za nami się respi złoto i inne takie fajne surowce, więc akurat git. Podoba mi się to. O, węgiel. Dokopiemy się do węgla. Dokopiemy, dokopiemy. Ej, znowu, ale fajnie. I koniec kilofu, więc slash wyspa. Slash wyspa. Trochę słońce zachodzi, ale to nic. Odkładamy surowce, takie jak węgiel, złoto, to i to. Bo to wszystko nam się przyda do enchantów i tak dalej. Ale na razie jedziemy tu dalej z rozbudowywaniem naszej farmy. I wtedy, jak już mówiłam, rozbudujemy nasz domek. Ale najpierw zajmiemy się farmą naszą. No. No i dobrze, wszystko gra, widzę. O Boże, nie tak postawiłam. A nie mam kilofu. To zaraz coś zaradzimy. No Boże, czemu to się tak stawia niefajnie? No i koniec. Lecimy szybko po kilof. W sensie jeszcze mam tu jeden stack, ale możemy sobie zrobić złoty na przykład. Żeby nie marnować czasu. 2 T. Raz, dwa. 4 patyki. 1 kilof. Złoty. Najszybszy, ale też najszybciej się wykończy. Ale skoro mamy rudy, mamy możliwości, to czemu nie będziemy sobie ułatwiać życia i nie będziemy na przykład korzystać z złotego kilofu. Strasznie, nie wiem, czy wiecie widzowie, fun fact taki, że złoty kilof jest najszybszy w Minecrafcie, ale jak mówiłam, kończy się chyba szybciej nawet niż drewniany, ale tego wam nie zagwarantuję tej wiedzy, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. Tak.
Bardzo nasza wyspa jest już rozbudowana, tak twierdzę. Więc dawajcie kolejne pomysły, widzowie, koniecznie, co powinnam robić z nią dalej, bo szczerze mówiąc na ten moment niezbyt wiem, więc czekam na inspiracje, pomysły. Wyczekuję. I teraz jak to jest? Po prostu co jeden? Tak. Po prostu co jeden, więc raz, dwa, trzy, cztery i tu obok raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Później będziemy mogli dorobić resztę pięter tutaj, widzowie, co uważam, że byłoby super, żeby zrobić więcej pięter, ale najpierw może zajęlibyśmy się właśnie takimi sprawami jak na przykład to. Tu trzeba ten kobyl usunąć, żeby nam żadne kaktusy tu się nie bugowały, ani nic się nie działo. Więc od razu mamy na dokończenie tego. I od razu też, oj, usunę. Czemu się nie usuwa? Hop, hop. No. A czy mamy piasek? W skrzynce mamy dwa piaski. I czy mamy kaktusy? Mamy kaktusy. Więc super. Gotowe kaktusy na nas czekają. Wylejmy tylko jeszcze wodę. Tam, gdzie trzeba. Hop. Nasze wspaniałe, nieskończone źródło. No, dawaj, dawaj, dawaj. Tu. W drugim rogu. O Boże. No. Następny hop, hop. Na razie nie mamy zbytnio dochodów z farmy naszych kaktusów, ale to się planuje jak najszybciej, żeby zmieniło.
Gdyż będziemy mieli więcej kaktusów, będą szybciej rosły. W sensie nie będą szybciej rosły, ale będzie ich więcej. Przez co będziemy mogli więcej razy je sprzedawać, co spowoduje, że będziemy mieli coraz większe dochody, co według mnie będzie super. Hop, hop, hop. Boję się tylko, żeby nie spaść z tej wyspy, więc trzeba będzie ją wreszcie ogrodzić. To jest plan. Czy jeszcze tu coś brakuje? Nie, idealnie już wszystko tu płynie, jak powinno płynąć. I potrzebowalibyśmy coś sprzedać chyba, żeby piasek był. Raz, dwa, raz, dwa. I tylko tyle na razie mamy. Więc słabo, słabo. Czy mamy co tu sprzedać? Pomyślmy. Diamenta na pewno nie. Pochodnie nie, ziemię nie. Moglibyśmy sprzedać, nie wiem co. Naprawdę. Ale wydaje mi się, że to. Aczkolwiek zobaczmy. Mogę jeszcze to wykopać? Mogę. Więc farmę też przydałoby się powiększyć. Skup. Skup, slash skup. I sprzedajemy arbuzy. I cena sprzedaży usuń 10, 10, 10, 10, 10. Dodaj 1, 2 i sprzedaj. I czemu nie poszło? 10, 10, dodaj 2 i sprzedaj wszystko. Jak to nie posiadam 10 sztuk? Ja nie chcę sprzedać 10 sztuk, tylko chcę to sprzedać. I dynię jeszcze sprzedamy. 8 dyń. Potwierdź.
I no niewiele nam to przychodu dało, więc może jeszcze to sprzedamy. Skup. A stone. Sprzedaj wszystko. I teraz wychodzimy i idziemy na sklep. Jak to nie mogę sklep? Nie pamiętam komendy. Crafted.pl. Hop. Oj. Hop. No hop. I VIP, lucky bloki, pieniądze, kopalnia, wyspa Nether, sklep. O, nie, to jest SMS. Nie rozumiem. No to może zrobimy pomoc. Menu główne, informacje, ekonomia, Nether, ulepszenia, inne. O, sklep. I sklep surowce. Sklep piasek. Stać nas tylko na 6, więc potwierdzimy. I dokładamy piasku. Niestety nie wystarczy nam piasku na tyle, ile byśmy sobie życzyli. Co jest w sumie przykre, ale no nic nie poradzę. Niestety. Nawet kaktusa nam nie mogę zabrać. Więc nawet kaktusy. O! Ale przynajmniej tu się zrespił kaktus. A reszta pum, pum. I płynąć sobie spływem tam, gdzie powinniście. No. Pod koniec odcinka sobie jeszcze odłożymy itemki tutaj. Wszystkie. I zbierzemy je. Jeszcze drewno.
Tu, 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 tu. I poproszę sadzonkę. No nie ma sadzonki. Hop, hop. I poproszę sadzonkę. Mam. Idealnie dwie, trzy. Dobra. Więcej. Co mnie cieszy, jeszcze dynię sobie wykopiemy. Nie, chyba nie ma więcej sadzonek, niestety dla nas tutaj. Ale zawsze lepsze to niż nic. O, wiem, sprzedamy dynię i... Nie wiem, czy chcę sadzonki sprzedawać. Ale możemy na przykład sprzedać drewno i tak zarobić, więc kup. Dynię. Dynię. Tak, i usuwamy te wszystkie. Tu usuwamy też te cztery, potwierdź. I to usuwamy, usuwamy. No i za ile? Potwierdź. No i nadal nas nie stać. <sighs> No cóż, będę musiała kombinować, ale tym już się zajmę w następnym odcinku. Na razie do zobaczenia w następnym i pa!